Cześć, z tej strony Leszek. Dziś mam dla Was kolejną porcję unboxingu. Paczka z Majorki od kolegi. Kolega mi wybaczy, jeśli to będzie oglądał, ale zapomniałem ksywki. W każdym razie kolega z Forum Knives. Z paki już zdjąłem, już zdjąłem foliówkę z D P D i to było w środku. Dobra, więc przechodzimy do, do, do gęstego i po kolei. Dziwny Niemiec. Taki, taki opis tutaj jest na, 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 na folii, piance i tak dalej. Zobaczymy, co to jest za dziwny Niemiec. Hmm. Aha. Scyzoryk. Jakoś tak mnie kręcą scyzoryki z dziwnymi, nietypowymi narzędziami. Także jest, jest i taki. Co to jest, co to jest za narzędzie? Trudno mi powiedzieć. Ale co mamy? Mamy jeszcze tak, mamy tak. Tu pisze Rostfrei. A na okładzinie jest wytłoczone Zimmermann G M B H. Hubert Zimmermann G M B H. No trochę, trochę ostrza już latają. Aha, jeszcze takie kolejne jakieś dziwne, dziwne coś. Obawiam się, że to jest chyba złamane jakieś narzędzie, no ale zobaczymy. Ok, to sobie zostawimy tutaj. Co mamy dalej? Aitor. Aitor podróbka, Aitor Gran Capitan, Aitor Granadero, czyli dużo Aitorów, Camper Elinox, Aitor z widelcem, Biały Rysiek, czyli Biały Richard, I Aitor drewnopodobny. Dobra. Chwila, tylko się pozbędę tej yy, ogromnej ilości yy, taśmy klejącej. I lecimy dalej z unboxingiem. Kurczę, już mi się klej pakował. Okej. Aitor drewnopodobny. Bardzo fajne tworzywo tutaj widzę. Taki malutki aitorek, jednoostrzowy i bardzo zacnie wykonany z przekładkami z mosiądzu, linerami z mosiądzu. Sprężyna widzę jakaś węglówka, ale ostrze nierdzewka inox rzeczywiście. Biały Rysiek, czyli biały Richards. Kolega, nie wiem gdzie je kupuje na Majorce, ale jest to dosyć ciekawe, bo ma dostęp do naprawdę wielu różnych scyzoryków. Pewnie gdzieś wpakuję może w opisie filmu jakiś link do wątku sprzedażowego. Prosty scyzoryk, ale dlaczego Rysiek? Nie wiadomo, bo nie ma nigdzie oznaczenia Richards. I momencik. I teraz tak, sprężyna z węglówki niklowanej, ostrza z nierdzewki. Dobra, dalej lećmy. Aitor podróba. O, co my tu mamy? Kurczę, klej już mi się przykleił. Klej z tych, z tych taśm. Aitor, pod, Aitor podróba. Tak, zaraz! Przepraszam, ale żona mnie woła na kolację. Aitor podróba. Taka. Ja jakoś nie mam oporu przed używaniem podróbek do jakichś drobniejszych prac. Ok, co mamy dalej? Aitor Granadero. I co tutaj jest? Aha, bo ten miał być z uszkodzoną okładziną i jest z uszkodzoną okładziną.
Popatrzcie. Bardzo podobny model do tego. Choć obawiam się, że ten chyba jest nawet lepiej wykonany, bo ma tutaj te wszystkie narzędzia z nierdzewki, a ten Aitor, Aitor? Tak, Aitor jest tutaj jeszcze lekko zatarty, ale jednak jest napis Aitor. Ten Aitor ma no tutaj z jakiejś rdzewnej stali ten otwieracz, takie, takie kombo z szeklownikiem. No i ogólnie dosyć ciężko chodzi, będzie trzeba się zająć jego czyszczeniem. Aitor z widelcem. To będzie pewnie ciekawa sprawa. O tak, ten, ten będzie ciekawy. Tak, kolega mnie uprzedzał, że okładziny nie są w najlepszym stanie, że coś będziemy musieli nad nimi popracować, ale popatrzcie, od razu mamy okazję zobaczyć, że Aitor zerżnął rozwiązanie z Victorinoxa, te tutaj podkładki do nitów. I co, co dziwne, pierwszy raz widzę tak mały scyzoryk Aitora, bo wszystkie one są takiej wielkości. Ten jest, ten tutaj czerwony jest podobny do wielkością do Victorinoxa. No i popatrzcie, jaka jest, jakie jest, jaki to jest rząd wielkości. Cóż, pootwierajmy go może sobie, gdzie, gdzie to ten widelec nasz jest. Tu mamy piłę. A tu jest widelec. No i takie trochę ciekawe i zastanawiające połączenie widelec i piła. Dziwna sprawa. Nie jest to skrobacz do ryb, to jest, to jest piła. Zdecydowanie. A tutaj widelec, tu jeszcze mamy korkociąg, dziuba, krzydło. No i to chyba tyle ma otwieracze, takie, takie tam popierdółki. Jeszcze on tu ma jakieś takie tłoczenie, jakiś krzyż z jakimś rycerzem. Może mi się uda to pokazać. O, teraz coś tego typu. Ok. Lećmy dalej. Victorinox Camper Elinox, czyli jakiś pewnie staruszek.
Mhm. Elinox, ok. W bardzo ładnym stanie, trzeba powiedzieć. I chyba korkociąg jeszcze z węglówki, jasne, korkociąg z węglówki. Będę musiał pogrzebać w jakichś źródłach, kiedy takie korkociągi były robione, w jakich latach były dodawane do scyzoryków Victorinoxa, bo jeszcze takiego, takiej ciekawostki nie miałem. Tak, zaraz wejdzie żona. Albo i nie. Okej. Okay. Myślę, że będzie widać, że ten korkociąg jest taki ciemny, nie połyskuje tak bardzo jak ta reszta z nierdzewki. Okej. Aitor Gran Capitan. To może być ciekawy model. O, Aitora z takim logiem jeszcze nie miałem i z nitowaniem przez okładki. Ciekawa też sprawa. I znowu zobaczcie takie wielgachne te ostrza. O, porównajcie sobie do Victorinoxa. Te Aitory to naprawdę to są przepotężne scyzoryki. Szydło też takie w stylu Aitora, przepotężne. Chociaż nie chciałbym się w portkach poruszać szytych takim szydłem. I ostrze, o i jeszcze mm, fajnej produkcji, gdzie hasło Aitor jest wybijane na ostrzu, a nie tylko jakoś tam nanoszone jakąś dziwną, niezbyt trwałą farbą. Dobra, to tyle. Także Aitor, yy, nieznana produkcja, nieznana produkcja, choć miał być Richards. Yy, podróba Aitora, Aitor, yy, Aitor, Victorinox, Elinox i Aitor. Czyli raz, dwa, trzy, cztery Aitory, raz, dwa, trzy No Name i Elinox. To tyle. Dzięki i na pewno będę za jakiś czas wrzucał bardziej szczegółowe filmiki na temat każdego ze scyzorów, także obserwujcie kanał. Dzięki.